Cześć, cześć. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Speedman Simulator.
Elo mordo, ja jestem wklah.
Ja jestem Kabriolet. Tylko... Siema. Ja już y, odrobinę w to pograłem, niezbyt dużo.
I, I w dzisiejszym odcinku będziemy grać e, w Speed Simulatora, taką grę.
Jeśli będziecie chcieli więcej, y, to nie, to zostawcie łapkę w górę, subika na tym kanale, to może nagramy więcej.
I nie zapomnijcie, żeby dać łapkę w górę. A nie, chyba on tak mówił.
Mówi, mówiłem o tym.
Ale żebyśmy dobili do miliona.
No to w ogóle taki event jest i ja... Uuu.
I się dostaje iks osiem w ogóle i to jest naprawdę mega, mega, mega. Ja kiedyś grałem w ogóle w symulator tego miecza świetlnego i tam było iks dwieście chyba.
Fajnie. O!
I to i tak się tam dostawało tego, że to był hit.
Co? Ja sobie kupiłem jakiegoś peta. I co jest? I tu zabiją.
Daj, dasz? Ciekawe, czy w, ty jest w tej grze tradowanie.
Ty, razy piętnaście, fajnie.
Czego piętnaście?
Razy piętnaście mam, bo peta sobie kupiłem.
A ja sobie idę mojego speeda wymienić.
To było tysiąc pięćset, to... Aha, dobra, ja sobie kupię trochę tego speeda. A nie stać mnie jeszcze. Chodź do tej drugiej krainy, jak będziecie stać. To jest mega O P. Mega fajnie tu jest. Jak ja to siedemdziesiąt dwa tysiące dostaję. O dobra, stać mnie na to.
Halo, już jestem. Ale co, co się dostaje?
No, dawaj do tego eventowego świata.
Ty, skąd ty masz dwanaście tysięcy?
No mówię ci, że to... A, z... co? Ej, patrzaj na to.
Ale który to świat? To jest ten... A, ten eventowy.
Ja mam już milion. Ten eventowy ja już mam. Zobacz na mojej stręcz.
Nie pytaj.
<laughs> No, no paje, jak to się też zarabia.
Ale na którym ty to robisz? Na tym... Które to jest to początku? Chyba to.
Tak, ja już mam e, te ostatnie na trzy, bo
Speedy noob jestem, a ty jak jesteś?
ja już jestem legendą.
A skąd ty? Ja tylko sto pięćdziesiąt dostaję, a ty ile?
Tak z milion osiemset.
Jaki milion? To nie masz milion.
No zobacz sobie, mam milion.
Nie? Masz pięćdziesiąt dwa tysiące.
Ale nie, mam milion, wiesz czego. Ty, epika dostałem.
A, dro- a drogo tu jest?
Ile? Nie, właśnie mega tanio.
A który ja mam wziąć? Bo są dwa.
Best. Wiesz co, no na pewno masz bilion.
A.
Ja będę je sobie chciał też y, ten. Ty, ja już mogę z sześć rebirtów mogę zrobić.
To ile? Ale, ale ile? Ja bym nie polecał robić rebirth.
Jeśli e, zostawicie łapkę w górę, to będziemy expić w tym trybie. Prawda? W ogóle tak zobaczyłem, to tu dużo rzeczy za darmo jest. Prawda?
Tak.
No. Dobra.
Ej, a dasz mi jakiegoś peta?
Tu chyba trade'ów nie ma. Ło, mam gold. To ma razy trzydzieści.
Ale polecam korzystać z tego eventu, bo go może... Po... Ale że, ale że ja dostałem trzy odznaki na sekundę?
Wiem, ja chyba z pięć dostałem na raz. Ale że ja sześć milionów sobie tak dostaję? Kupuj sobie te jajka. One się mega opłacają.
Dostałem peta dwadzieścia milionów jakiegoś, który na niego...
Wiem, tam wszystkie są dwadzieścia milionów.
Equip. Ciekawe ile on daje. Pewnie on daje mi... Nie, nie, nie będę tutaj przeklinać. Pewnie mi daje dużo bardzo.
Tam masz mnożnik i ten, i jak
dwadzieścia tysięcy!
dwadzieścia tysięcy u ciebie? Ja mam...
Dobra, nie, ja te pety kupuję. Ja kupuję te pety.
One są mega O P. I w dzisiejszym odcinku przestaje, prze... no, spróbujemy przejść cały.
Jest, dro...
Cały symulator.
Ja mam je... Ja mam tego najlepszego peta w grze.
To nie jest najlepszy pet z gry.
No ale tego wiesz, tego... O, mam dwa pety, na którego są dziesięć procent. Aż sobie je założę. A ile się da mieć w tej grze? Ty, pięć petów da się mieć maksymalnie.
Naprawdę?
Nie, tylko trzy.
No bo najgorsze będzie, jak będziemy już tu musieli pół godziny stać.
Ile, ile uwaga? O, sto, sto k. Po, pozdro, pozdro, pozdro.
Mhm.
Dobra. Ja sobie robię X P-ka. A ja, ty ile już masz Strange'a?
On? Ja?
No.
Ja, sum, ja mam już w sumie dwieście tysięcy.
A, ja już trzysta chyba.
Proszę nie kłamać na odcinkach. Ja sobie tutaj...
A nie, dobra, nie, jednak dwadzieścia cztery tysiące mi się podoba.
Ta, ja ma, i, dobra, ja tu trochę pootwieram. Widzimy się za chwilę. Dobra, więc e, trochę już ich mi się nazbierało. O, mam dużo epików w sumie. Trzeba mieć pięć. Dobra, halo?
Ja sobie już zrobiłem dwa goldy.
Aha, ja już...
Eku?
Ja już mogę zrobić jednego...
Eku.
Nie, ja mam diamentowego.
Nie ma w tej grze diament. Jak masz?
Jest! Ma razy sześćdziesiąt.
Ale że ja mam dziewięć milionów? Tak o?
Ale że ile ja teraz będę dostawać?
Przecież ty masz zwykłych teraz założonych.
A nie, u mnie ja mam e, diamentowego i dwa goldy. Ale że aż tyle?
A, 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 a u mnie ile jest?
E, u ciebie są zwykłe.
A, no to tobie też tak pokazuje jak mi, bo mi pokazuje, że ja mam dwa goldy.
No. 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 dwadzieścia cztery rebirty. I pod koniec odcinka razem zrobimy rebirta, prawda?
No tak, i tak pety się za, zapisują, więc...
No, to legendy się chyba zapisują. Chwila, sprawdzę. E, speed, nie piszę. Nie piszę, ci się zapisują. Dobra, ja chyba idę do zwykłego świata, wiesz?
Ej, ty! Da się dropnąć złote! Z skrzynki ja dro, dropnąłem zło, zło...
Wcale, wcale mu tego przed sekundą nie mówiłem. Wcale.
Nie no, nie, nie, nie mówiłeś mi, że da się dropnąć złotego.
No wcale ci nie mówiłem, jak mi dopło. Ej, bo my prawie na ostatnią krainę już możemy iść.
No nie.
Serio mogę.
Znowu złoto. A czemu mi tych złotych usuwa? Ja nie chcę, żeby mi ich usuwało.
Ja idę dalej, weź tam.
A ty masz cięcie, czy nie?
Nie, nie mam.
Spoko.
Tu jest razy trzy tylko.
Ja idę do, do tego eventu.
Ty, idź do zwykłego świata, tam się dużo więcej zarabia.
Nie kłam, nie kłam.
No naprawdę, siedemdziesiąt siedem milionów dostałem. Sobie tam siedź. O, sobie pety otworzyłem i patrzę, czy one są w ogóle dobre.
Ty.
Gdzie one? A, komony. Mam delete ustawione. O, ty mi. A w sumie to są prawie najgorsze, to tam.
Na który świat? Na, na ten pierwszy, czy na który?
Na ten zwykły, nieeventowy. Chodź.
No ja tam mało dostaję.
Bo masz, e, masz pierwszą krainę, potem będzie dużo fajniej. Kupię sobie takiego i mam.
Czekaj, ja chcę...
E, dobra, pety tu się totalnie nie opłaca, ale dużo się zarabia.
Klapki.
Jakie klapki? Czy ty masz klapki?
Ja mam. Ja se przechodzę na dalej, na kolejne krainy.
Ja już jestem daleko, daleko.
Ile się dostaje? A w sumie no trzy miliony. No, dużo.
No dla ciebie trzy miliony to dużo, tak. No ja nie wiem, czy trzy miliony to tak dużo.
Dużo. Dla początkujących, którzy grają w tą grę z sześć minut.
A, i żeby nie było, że ja z dwie godziny siedziałem, to ja to chyba z dwie minuty siedziałem, bo on w kiblu siedział.
No.
O nie.
Ej, a czemu cię w ogóle wczoraj zb-, zb-, zban-, zbanowali cię wczoraj?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale zbanowali w sumie mnie i ciebie.
Nie, nie wiemy za co, jak my nie używaliśmy nic.
Nic, nic. Nawet autoklikera nie, ja nie mam w sumie, ale on nie używał.
Ja nie, po co mi do Pet Simulatora autoclicker? No po co?
E, w sumie nie wiem.
A ile masz w ogóle Strange'a?
A co? Ja mam mało bardzo.
No
O nie, to są najlepsze. Ja, ja mam taktykę. Ja mam taktykę jak najdalej zajść. W sumie, czy to takie szybkie, nie wiem. O, siema!
trzydzieści. Siema, siema.
Ja, ja, ja...
Wiesz, że, wie, wiesz, że ja mogę iść na tamtą krainę, ale ja tam nie chcę iść, bo sobie pewnie...
Co to jest? Ty!
Ty, ty, to są jakieś upgrade'y petów.
Patrz, coś tu jest.
Ja idę na to, co to jest?
No nie są upgrade.
A nie, to się kupuje jakieś pety.
No tak, kupuje się, co ty?
Czekaj, otworzę. Cie-, ciekawe ile one dają.
E, coś mi się ekran popsuł. I nic nie widzę. Chwila. Um, halo? Mi się...
Jak ja mam widzieć, ile te pety dają?
Jakby... O, dobra, jest dobrze.
Ale mi samochód.
O, dobra, z tymi już się lepiej da biega.
Jakiegoś peta mam. Te pety z jakiejś takiej innej krainy mam.
Masz? O, ja też w Japonkach biegnę.
Ale mało dają. Bardzo malutko dają.
No, ja tu, ja tu pójdę sobie spalić tą energię, bo tu jest y, to.
Ej, a gdzie się pali najlepiej energię?
No, na, na tym evencie.
Ale to trzeba biegać, ej, a nie ma jakichś teleportów? Są teleporty, dobra, jest.
No. Są?
Są.
To po co ja tu biegłem?
Ale nie ma teleporta do tego świata eventowego. Tam masz takie na, na dole po lewej, masz takie coś tam, C, ja się tutaj tepnę na City i idę na świat.
No to za chwilę sprawdzę, dobra.
Nie ma tam światu eventowego, jest tylko...
Jestem Speed.
Dobra.
O, siema.
Masz ma.
Żebyś ty wiedział, ile ja mam jeszcze milionów. Ej, jak z tego zejść? O nie, z tego... Ej, jak z tego zejść? A tu. Dobra, włączę sobie szybkiego speeda. Albo dobra, nie, nie będę.
Ej, bez kitu!
Co?
O!
Ile ty zarabiam już? Bo słabo. O, tu!
Ej, dawaj! Ej, weź zrób cięcie na chwilę.
Dobra. Dobra, mam bilion już.
Poczekaj, mo może kupmy razem jajko, to tam weź tam poczekaj na mnie.
Dobra, tak, poczekam, poczekam.
Dobra, możesz już otworzyć. Ja, jaki ci dropnął?
E, czekaj, jestem już. E, open. Ty, nawet nie najgorszy, rzadki mi dropnął. Ile on ma? Aha. Mm. Zbieram następnego biliona. Ci, ci tyle powiem, że ja bilion następny zbieram.
Ej, to opłaca się je kupować, czy nie?
Ojej, no ja muszę milion tego.
Ale że ty jesteś pierwszy na tabeli?
Ale że aż tak? O nie, czemu ja nie mam butku? Za trudne. Za trudne. Za trudne. To będę? Nie. Ten mogę. O nie, jedno.
Weź tam poczekaj trochę.
Dobra, poczekam. Tylko muszę sobie i tak łazić w sumie.
Ej, a ty dużo zarabiasz, czy nie?
No, ja mam takie trzysta czterdzieści cztery miliony.
Tak szybko?
No, to wolno. O czterysta, ponad, prawie pięćset w sumie.
Ty, ty se... Ty, ty, ty se idź na, na tą krainę kosmiczną, to se zobacz i ile tam będziesz zarabiać.
Na której? Kos-, na kosmicznej, wiem.
No na tej kosmiczna.
W sumie na niej chyba... No tak, na kosmicznej będzie mi się łatwiej zarabiać, bo będ-, wezmę te budki. O nie, nie mogę. Dobra, ja się tepam. Ja muszę to spalić. Oczywiście w budkach. Biegnę szybko.
No kiedy? Dobra, jeszcze muszę chyba trzy razy pobiegnąć.
Dobra, ja ci powiem, że już...
Wtedy już mogę to jajko kupywać.
Ojej, trochę to, to zajmie. Dobra, jestem już.
Ja już... Patrz, kto dołączył na serwer. Chłopco ma speeda siedemdziesiąt osiem milionów.
Dam radę być od niego lepszy tam.
Dobra.
Ale trochę może mi to zająć. Albo spróbuję też. A nie dam rady.
Ej, ty wiesz, co się stało?
No.
Ja pierdziu. Wiesz, co się stało?
No.
Ja kupiłem jajko, ale za, zapomniałem, że mam włączone, że mi ten, że mi anuluje.
Ja. Naprawdę. Jaki...
Ej, a poka tego peta w ogóle? Mogę go pożyczyć do ekspienia, please.
Ty nie ma trade'ów.
Jak to nie? Jest, są przecież.
Nie ma.
Są, są. Ty, my gramy dwadzieścia cztery już minuty, bo tam pisze, gdzieś tam pisało.
Ty dwadzieścia cztery grasz?
A ty ile?
Ja patrzę, chwila, szybko, szybko. Y ja gram trzydzieści osiem
Ale czego?
minut.
Mhm. No ja sobie tego peta, ja nie mogę.
Siema. Co ty tak łazisz z tymi butami dziwnie?
No siema, ja się...
Ej, wie, wie, wiesz, kto ma na ich następny bilion?
No ty, a co?
No tak, mam. I co?
Ja nie wiem, po co się chwalisz na filmach, ale dobra.
Bo ja, y, ja się nie chwalę, y, nie chwalę, że proszę mnie zostawić.
Spytaj się widzów nawet.
O, weź. Nie! Ja nie tu poszłem.
Co?
Nie, nie to, nie to.
A ja muszę znowu zbierać, super.
Wyłączone, dobra. A, ja, a wiesz, że ja miałem chyba włączone usuwanie komonów i mi nie dropnął komon.
Fajnie.
Miałem fajnie, fajnie.
A ja chyba do, dostałem trzeciego najlepszego limita.
Dobra, ja tu sobie, y, ja otworzę jajka trochę dużo i widzimy się za chwilę.
Okej, widzowie, jeszcze chciałem wam dodać, że na sto łapek w górę tworzymy z kabrioletem piosenkę.
No. Jakie sto łapek? Miało być sto subów.
Znaczy sto subów, przepraszam, sto subów tworzymy z kabrioletem, znaczy już z NorVi, piosenkę. O, nie wiem jeszcze o czym, chyba nie wiem.
No.
No.
Ja to próbuję następnie zrobić.
A ty masz dalej cięcie w ogóle?
Dobra, widzowie, już udało mi się uzbierać pięć diamentowych dla was.
A jeszcze widzowie po, po e, właśnie jeszcze po odcinku, bo postaramy się trochę też pograć.
I emeraldowe są.
Ten no.
Tak, ale niezbyt dużo.
Żeby było tam coś nam, że no, żebyśmy tam trochę też dla was uzbierali.
Ale ja szybki jestem. No. Tu się rebirty wbijają oczywiście. Gdzie ty teleport? O tu. Candy.
Chyba za, za chwilę już kończymy filmik, już za długo trwa.
Tak dużo za długo. Więc tak. No niedługo kończymy, niedługo, no.
Dobra.
No.
Dobra, dobra.
Dobra. No więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj udało mi się nazbierać siedemdziesiąt pięć rebirtów. Och, no. Rób też rebirta już.
Tak, właśnie zrobiłem rebirth.
Ile ty sobie nazbierałeś ich?
Przecież e, usunęło ci się P C pewnie.
Mm, tak. Jej, wszystko od początku.
Po co my robiliśmy w ogóle rebirtha?
Mm.
Dobrze, więc jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. To pa pa!
Nie wiem. Pa, pa!